Nowy wrzątek, jak odnoga rzeki, wyprowadzona z żył. Zakwitają gwałtownie jak jeziora. Zbiera się muł, szura i szura, hura! Znowu jest mnie więcej, choć tak samo swędzą ręce. Hura! Czy to pestycydy karmią ten kwiat, a może szlak spudłował, trafił w świat, co za krach, jak meteor teoria idzie w piach. Hura! Oczy masz jak klucze, wypłucze je wosk, wyspowiada. Zakłada nie będzie ci dana, bo połknąłem ją w całości. Kość z moich kości, słowo z mojej śliny, z gliny jest język. Hura, to taka procedura, opowieść o kolejnej tułaczce szczura. Kanałami, tętnicami, przelewami z pustego w puste. Stare wersy jak mleczne zęby, zawinięte w chustkę. Jeśli spotkasz wróżkę zębuszkę, nie pozdrawiaj ode mnie. Złoty pieniążek spada słowospadem na złamanie głosek. Złoty pieniążek to za mało, więc o więcej proszę. Hura! Zmieni się koniunktura. Słowa jak ciała zawisną na sznurach. Słowa jak ciała zawisną na sznurach. Słowa jak ciała zawisną na sznurach. Zawisną na sznurach. Zawisną na sznurach.